Fryzura, której nie wykonujemy w naszym barberze i to jest polecenie dla wszystkich barberów pracujących w barbershopach yy, moich, yy, naszych ze współwłaścicielami. To jest jedną z tych fryzur jest przedziałek wygolony, który jest wygolony tu i odtąd wszystko w dół jest wygolone, a odtąd jest fryzura i tutaj też jest wygolone, bo tu odstaje i tu odstaje i zostaje taki tak zwany przesunięty tupecik. Przesuniętego tupecika nikt nie wykona w naszym barberze, bo jest zakazane odgórnie od drugiego bądź pierwszego dnia szkolenia. Nie ma szans. I jeszcze kolejną fryzurą, którą, której nie wykonujemy, która jest bardzo lubiana, to jest Peaky Blinders. Wspomnę wcześniej. Dlatego, że Peaky Blinders działa tylko i wyłącznie, jeśli mamy stary garnitur, plujemy tytoniem, jeździmy konno, mamy popsute zęby i mamy utrzymany klimat. Zrobienie fryzury na Peaky Blinders nie zrobi z nas tego przystojnego w swój oryginalny sposób aktora. Tak samo jak fryzura u kobiet Beyoncé nie zrobi z nas Beyoncé. Można zrobić fryzurę a la Peaky Blinders i ją unowocześnić, żeby wyglądała lepiej, ale nie można zrobić Peaky Blinders, bo wygląda brzydko. Jak tupet na głowie przyklejony.